Witajcie, moi drodzy widzowie. Dzisiaj postanowiłem poruszyć temat, którym już od dawna chciałem się zająć, mianowicie szkoła. W sensie system edukacji. To, co widzicie na swoich urządzeniach, to budynek, w którym dawniej mieściła się szkoła podstawowa numer sto cztery imienia Stefanii Sempołowskiej. Tak było za komuny i jeszcze troszkę później. Tą właśnie szkołę podstawową miałem przyjemność albo nieprzyjemność kończyć. No i doświadczenia, które ja wyniosłem z systemu edukacji państwowej, pozwoliły mi sformułować kilka wniosków na temat tego systemu. Szkoła jest podstawowa, jak wiecie, jest obowiązkowa, no i to wydaje się mniej więcej w porządku, ponieważ w dzisiejszym świecie, biorąc pod uwagę poziom zaawansowania techniki, na przykład informatyki, człowiek, który jest wychowywany tak jak dawniej, na przykład jeszcze sto czy dwieście lat temu, że nie umiał pisać ani czytać, jedynie przyuczał się do pomocy rodzicom w pracach, które oni wykonywali, taki człowiek w dzisiejszym świecie nie przetrwa. Jeszcze po wojnie byli ludzie, którzy nie umieli czytać i pisać. Tak więc to nie tak dawno temu było i analfabetyzm był jednym z problemów społecznych, który, które z sukcesem udało się wyeliminować komunie. Niestety teraz powoli, niedługo znowu będziecie, będziemy wszyscy, i ja, i wy, świadkami tego, że młodzi ludzie nie umią czytać, bo to, że nie umią pisać, to już widać, na przykład w komentarzach niektórych osób. I tutaj podkreślam, że to nie znaczy, że uważam, że w komunie było cokolwiek dobrego. No i e, takie wnioski, które mi się nasunęły na temat szkoły. Pierwszy z nich jest taki, że szkoła uczy całego szeregu materiału, który jest kompletnie do niczego niepotrzebny. Jest tylko i wyłącznie męczeniem ucznia. I jednocześnie zaniedbuje nauki tych tematów, które byłyby w dorosłym życiu bardzo, bardzo przydatne. Nie wiem, być może teraz się to zmieniło, ale za moich czasów w szkole Taki przedmiot jak język polski, no, był, powiedzmy, że na poziomie zadowalającym. Jednak nauka języka polskiego była prowadzona w kompletnym oderwaniu od nauki historii, drugiego ważnego przedmiotu. A przecież język i literatura polska to kultura polska, a kultura rozgrywa się tylko i wyłącznie w połączeniu z, z jakimiś wydarzeniami. Czyli gdyby nauka historii i nauka języka polskiego były tak skoordynowane, że nauczyciele obu przedmiotów omawialiby równocześnie te same epoki, te same wydarzenia, to uczeń dużo bardziej by to, że tak powiem, przyswoił, miałby okazję wczuć się w to, co myśleli i czuli ludzie, którzy w tamtej, tamtej epoce żyli. Niestety tak nie jest. Polonista sobie, a historyk sobie. Dodatkowo nauka historii jest prowadzona w jakiś niezrozumiały dla mnie sposób. Za moich czasów, kiedy podstawówka miała osiem lat, w czwartej klasie omawialiśmy mniej więcej cały program historii od starożytności aż po koniec drugiej wojny światowej. Tyle, że tak, bo za moich czasów historii najnowszej nikt nie uczył, bo być może za dużo tam było takich rzeczy, o których władza nie chciała, żeby obywatel wiedział. Natomiast nauka historii kończyła się gdzieś tak, jak bardzo dobrze poszło, to na dru- przed drugą wojną światową czy w trakcie, potem już kończył się rok szkolny. Następnie od klasy piątej ponownie zaczynałem to wszystko wałkować, żeby w klasie ósmej skończyć znowu w okolicach drugiej wojny światowej, może troszkę po. I w liceum znowu od początku, od starożytności po średniowiecze, kolejne epoki historyczne, aż do okresu drugiej wojny światowej. I w rezultacie trzykrotnie, trzykrotnie w programie nauczania przerabiałem historię takich państw jak Mezopotamia, Grecja, Egipt starożytny, starożytny Rzym. Czyli na przykład z historii starożytnego Rzymu wiedziałem całkiem, całkiem dużo. Ale miałem potężne braki w historii najnowszej. Tak więc w rezultacie powiedzcie mi sami, czy historia starożytnego Rzymu jest przydatna we współczesnym świecie? No może troszkę tak, bo jednak Rzym miał wpływ na cywilizację naszą, ale o wiele bardziej przydatna uważam jest historia najnowsza, bo to ona potrafi po- pomóc w zrozumieniu procesów, które rządzą naszym światem.
Ale zostawmy historię. Kolejny przedmiot, matematyka. Oczywiście umiejętność liczenia, czy dodawania, odejmowania, mnożenia i dzielenia jest bardzo, bardzo przydatna. Podstawowa geometria również, na przykład umiejętność obliczenia sobie pola czy powierzchni jakiejś figury, czy obwodu. To też się może w życiu przydać. Jak na przykład kupujemy sobie działkę i chcemy sobie sprawdzić, czy ktoś nas nie orżnął na pomiarach. Dodawanie, odejmowanie i w ogóle podstawowe działania, no choćby w sklepie, albo choćby jak obliczamy sobie naszą podstawową, najniższą krajową dwa tysiące osiemset na rękę i próbujemy to podzielić na trzydzieści jeden dni miesiąca. No to wtedy też ta umiejętność liczenia jest przydatna, ale takie tematy z dziedziny, z przedmiotu matematyka jak trygonometria, funkcje liniowe, obliczanie całek, że też to są te, które tak pamiętam na, na szybko, to są rzeczy, które w normalnym, współczesnym świecie normalnemu człowiekowi nigdy do niczego się nie przydadzą. Przypomnijcie sobie własną szkołę. Ile stresu was kosztowała nauka matematyki? Mnie na przykład bardzo wiele. I myślę, że ten czas, który poświęciłem na próby nauczenia się, no jak widać w końcu próby skuteczne, bo w końcu szkołę skończyłem, nauczenia się rzeczy, które były kompletnie niepotrzebne w dorosłym życiu. Uważam ten czas za zmarnowany, ponieważ mogłem w tym czasie uczyć się czegoś, co jest bardziej przydatne, na przykład historii, literatury, bo to jest coś, co pozwala zrozumieć historię i kulturę naszego narodu, czyli coś kluczowego. Albo, moi drodzy, przy, tematów przydatnych w <clears throat> przepraszam, codziennym życiu. Na przykład, jak skutecznie poszukiwać pracy, jak zaprezentować się pracodawcy, żeby zrobić dobre wrażenie. To są podstawy podstaw. I nie wiem, dlaczego szkoła podstawowa za moich czasów tego nie uczyła. Kolejny temat, na przykład jak zachować się na lotnisku. To wbrew pozorom, moi drodzy, nie jest proste, szczególnie w tych czasach. Najpierw trzeba w ogóle wejść na lotnisko, często trzeba zeskanować bilet, potem trzeba znaleźć miejsce, gdzie się poddajemy kontroli bezpieczeństwa, potem odprawa paszportowa, potem właściwa bramka w samolocie.
Ktoś, kto pierwszy raz jest na lotnisku, myślę, że może mieć pewne trudności. I gdyby szkoła uczyła tego, to byłoby dużo, dużo łatwiej i dużo bardziej bezstresowo dla osób, które pierwszy raz podróżują. Za moich czasów był taki przedmiot jak wiedza o społeczeństwie, jednak na nim omawialiśmy takie rzeczy jak na przykład historia partii komunistycznej, to, był, to była komuna i tym podobne tematy. Tematów związanych z demokracją nie było, no bo w Polsce wtedy jeszcze takiej demokracji jak teraz nie było. Była w troszkę innej formie i bardziej ograniczonej. Ale teraz ciekawy jestem, w ilu szkołach jest młodzież uczona tego, jak wygląda na przykład system parlamentarny, w jaki sposób powstają ustawy i przepisy prawa, na czym polegają wybory i dlaczego w jednym okręgu wyborczym mamy jednego kandydata, a nie na przykład czterdziestu, jak Alibaba i czterdziestu rozbójników. Nauka również takiego ogarnięcia, że tak powiem, w systemie politycznym, pozwalająca wiedzieć na przykład, kto jest premierem, kto jest prezydentem i takie, ilu mamy posłów, ilu senatorów i takie najbardziej podstawowe zagadnienia. To wszystko sprawiłoby, że młody człowiek byłby lepiej przygotowany do życia w społeczeństwie. A zatem, skoro szkoła uczy mnóstwa niepotrzebnych rzeczy, a nie uczy też mnóstwa potrzebnych, to po co w ogóle jest szkoła? Po co są te przedmioty? No, moi drodzy, po pierwsze, szkoła to jest biznes taki jak każdy inny i osoby, które podejmują pracę w zawodzie nauczyciela, to nie są same orły. W jednym przypadku są to pedagodzy z powołania, którzy naprawdę, do których na lekcję młodzież przychodzi z radością, a w innym są to sadyści i sfrustrowani nieudacznicy, którzy, którym nigdzie w żadnej innej firmie nie udało się zaczepić, więc znęcają się nad dziećmi w szkołach. E, więc po co w ogóle jest szkoła? No, trzeba sobie zdać sprawę, moi drodzy, że cel istnienia szkoły poza edukacją w takim najbardziej podstawowym zakresie, czyli żebyś na przykład umiał sobie w sklepie przeczytać skład na produkcie i umiał sobie dodać na przykład koszt zakupów, żebyś umiał przeczytać maila z rozkazem od twojego pracodawcy, to jest właśnie podstawowy zakres wiedzy i to ten wymóg szkoła spełnia. Natomiast cała reszta, czyli wszystkie te umiejętności niepotrzebne, A wtłaczane uczniom do głowy, moim zdaniem jest to ściema mająca ukryć kolejny z prawdziwych celów szkoły. Szkoła, moi drodzy, odkąd świat światem miała poza edukacją tą najbardziej podstawową jeden zasadniczy cel. Wychowanie obywatela posłusznego, nieinteligentnego, niekreatywnego, bo jak to ktoś kiedyś powiedział, w systemach totalitarnych bez inteligentnych i zdolnych damy sobie radę spokojnie. To zdaje się towarzysz Stalin powiedział. Ale potrzebni nam są posłuszni i to właśnie szkoła robi. Kreuje posłusznych obywateli, zabija indywidualność, zabija skłonność do samodzielnego myślenia. Ja, moi drodzy, od pierwszych lat w szkole, tej właśnie, którą tu widzicie, jak próbowałem myśleć samodzielnie albo postawione zadania wykonywać kreatywnie, czy wymyślać niestandardowe rozwiązania, to zawsze słyszałem, że mam nie kombinować i się nie wygłupiać, tylko zrobić tak, jak każe nauczyciel. A jeżeli to, co mówił nauczyciel, zapisałem i całkowicie bezmyślnie wykułem na pamięć, to wtedy byłem chwalony, że jestem dobrym uczniem, że się przyłożyłem, że nareszcie się nauczyłem zamiast kombinować. No i właśnie takimi metodami szkoła wychowuje ludzi bezmyślnych, niekreatywnych, ale posłusznych. I to jest bardzo przydatne w przyszłym życiu. Jeżeli na przykład twój pracodawca da ci maila, z, wyśle do ciebie maila z poleceniem służbowym, ty to przeczytasz i jeżeli się przez przypadek znasz na tym, co robisz i pomyślisz sobie, o kurczę, ale brednie, przecież to można by zrobić o wiele szybciej i sprawniej w inny sposób. No to jest sposób, ścieżka myślenia bardzo, bardzo zła. W zakładach pracy we współczesnej Polsce nikt, nikt czy pracownik szeregowy nie jest od myślenia, tylko od wykonywania poleceń. Bo jeżeli zaczniesz podważać kompetencje swojego kierownika, a co gorsza, jeżeli podważysz je skutecznie, to narobisz problemów jemu, a on zanim spadnie ze stanowiska, zdąży narobić ich tobie. I tak jak za czasów Stalina, tak i teraz inteligentni i kreatywni nie są potrzebni. Potrzeba jest posłusznych. I szkoła takich właśnie osobników kształci. W szkołach średnich i na studiach jest, moi drodzy, tak samo. Kiedyś, kiedy studiowałem psychologię na Uniwersytecie Jagiellońskim, Chodziłem na wykłady z filozofii, które prowadził profesor Lipski. W przeciwieństwie do innych przedmiotów wykładanych, na wykładach profesora Lipskiego byłem na wszystkich, ponieważ bardzo ciekawie wykładał i miałem wrażenie, że dzięki jego wykładom staję się mądrzejszy. I jedną z rzeczy, którą mówił profesor Lipski, zapamiętałem szczególnie, mianowicie, że system edukacji w gruncie rzeczy uczy nas siedzieć w spokoju i być skoncentrowanym. Dziecko w pierwszej klasie ma powiedzmy mniej lekcji, czy jakiś czas przerwa, jakaś gimnastyka, jakaś rytmika, może sobie wstać, pochodzić po klasie. Potem już coraz dłużej trzeba siedzieć, aż w końcu na studiach jesteś już tak, twoja głowa i tyłek są tak przystosowane do edukacji, że możesz przez wiele godzin siedzieć nieruchomo, nie kręcić się, nie chodzić po sali i być w miarę skoncentrowanym. No i właśnie, dlatego dzięki temu, jak pójdziesz potem do pracy, to przez osiem godzin możesz stać przy taśmie i bezmyślnie wykonywać te same czynności, albo stać, siedzieć w biurze i nie boli cię kręgosłup i za przeproszeniem tyłek, tylko siedzisz przy tym komputerze, klepiesz coś tam bezmyślnie, a myślisz o czymś zupełnie innym. To właśnie zawdzięczacie edukacji. Widzę, że w porównaniu z czasami, kiedy ja byłem w szkole, bardzo dużo się zmieniło. Wtedy dzieci były bardziej samodzielne. Na przykład w latach osiemdziesiątych nikomu by nawet przez myśl nie przeszło, żeby swoje dziecko odprowadzać i przyprowadzać ze szkoły, a co gorsza przywozić samochodem. To by było nie do pomyślenia. Dziecko, które codziennie by rodzice odprowadzali do szkoły, stałoby się pośmiewiskiem. Wszystkie inne dzieci by się z niego śmiały. Wtedy przeważnie większość ludzi chodziła do szkół, które były rejonowe, czyli bardzo blisko miejsca zamieszkania, a zatem w moim przypadku rodzice, kiedy zbliżała się pierwsza klasa, tylko raz w pierwszy dzień pierwszej klasy mama ze mną poszła, żeby mi pokazać, gdzie jest szkoła, gdzie jest wejście dla uczniów, bo wtedy był taki zwyczaj, że główne wejście było tylko dla nauczycieli, a hołota, taka jak uczniowie, wchodzili, wchodziliśmy wszyscy wejściem przez szatnię. Tam należało zostawić kurtkę, buty, z worka na obuwie wyciągnąć kapcie i można było iść się uczyć. Więc kiedy mama mi to wszystko pokazała w pierwszy dzień, no to drugiego dnia nawet jej przez myśl nie przeszło, żeby mnie prowadzić do szkoły, tylko po prostu dała mi kanapki, tornister i wyprawiła z domu. No i tyle. I sam wróciłem i też nawet mi nie przyszło do głowy, żeby inaczej postępować.
Teraz dzieci są przyprowadzane lub przywożone, no i to z jednej strony dobrze, bo rodzice mogą zadbać o ich bezpieczeństwo, mogą dopilnować, żeby dzieci się nie spóźniły, ale też takie dzieci, myślę, są mniej samodzielne. Ktoś powiedział mi kiedyś, że teraz się dzieci odprowadza do szkoły, bo kiedyś nie było tylu psycholi, co teraz. Może to i prawda, ale też ludzie, źli ludzie, wariaci i zboczeńcy zawsze byli. Natomiast za czasów, kiedy ja chodziłem do szkoły, przez to, że nauczyłem się być ostrożny i nauczyłem się przestrzegać pewnych zasad bezpieczeństwa, to nigdy nic mi się nie stało. Skoro już jestem przy tym temacie, to chciałem wam opowiedzieć, jak to się stało, że rodzice mi uświadomili, że są na świecie źli ludzie. Nie będę mówił tego słowa, żeby mi YouTube filmu nie, nie zbanował, ale chodzi mi o ludzi, którzy krzywdzą dzieci, bo są zboczeńcami. Za moich czasów takie osoby oczywiście też były i też działały. Niejaki pan Trynkiewicz działał właśnie w czasach, kiedy ja byłem w szkole podstawowej. Dlatego, kiedy miałem już chyba sześć lat i zbliżał się okres zerówki, było wiadomo, że będę sam ze szkoły wracał i więcej czasu będę spędzał poza domem sam, to ojciec postanowił zadbać o to, żeby nic złego mi się nie stało. I któregoś popołudnia, kiedy matki nie było w domu, przeprowadził ze mną rozmowę, w czasie której opowiadał mi właśnie o złych ludziach, którzy porywają dzieci. I to było bardzo sprytne z jego strony, bo nie mówił, po co te dzieci porywają, no bo miałem wtedy dopiero sześć lat. Ale tak mnie nastraszył, naprawdę, tak mnie nastraszył, że przez ten dzień, w którym to opowiadał i następny, tak się bałem, że bałem się wyjść spod stołu, naprawdę. Siedziałem w dużym pokoju pod stołem i bałem się wyjść. Trzeciego dnia już wyszedłem spod stołu, bo matka wróciła z jakiegoś szkolenia i no, trzeba było zjeść przy stole, ale bałem się, moi drodzy, wychodzić z domu. To trwało jakiś tydzień. Potem jakoś, no, trzeba było wyjść z domu, więc wyszedłem, ale wierzcie mi, że do czasu ukończenia podstawówki to, jak się wtedy bałem, zostało mi w pamięci. W związku z tym byłem ostrożny, tak jak mało które dziecko. Zawsze rozglądałem się uważnie wokół siebie i jak zobaczyłem pijaka albo jakiegoś człowieka, który podejrzanie wyglądał, to zawsze zdążyłem się przemieścić tak, żeby zmienić trasę i być z daleka od niego. Jeżeli jakaś dorosła osoba podchodziła do mnie na ulicy, żeby o coś mnie zapytać, to zawsze dbałem o to, aby trzymać się poza zasięgiem rąk takiej osoby.
A co gdyby taka osoba próbowała bliżej do mnie podejść? No oczywiście bym uciekł. I dzięki temu od dzieciństwa do bycia, do ukończenia szkoły podstawowej nigdy żaden zboczeniec mnie nie zaczepiał, ani mnie nie napadł, bo zawsze byłem ostrożny. I to jest rzecz, którą podziwiam i uważam, że ojciec bardzo dobrze postąpił i gdyby żył, to bym mu teraz za to podziękował, bo to było bardzo dobre działanie, może brutalne, ale skuteczne. Gdyby tak się złożyło, że miałbym kiedyś własne dzieci, to też w ten sposób z nimi postąpię, chociaż dzisiaj to mogliby mi odebrać prawa rodzicielskie za straszenie dzieci. No, tak to, moi drodzy, jest z tą szkołą, że jesteśmy dzieckiem, jesteśmy szczęśliwi. No, zakładając, że własna matka nas nie zamorduje i nie zakisi naszych zwłok w beczce na ogórki, albo ojciec nas nie zatłucze na śmierć i nie podsmaży na rozgrzanej do czerwoności płycie kuchennej, albo nie zabije nas nauczyciel, tak jak na przykład pan Trynkiewicz, bo nie wiem, czy wiecie, że był z, z zawodu nauczycielem i to jest najlepszy dowód, że selekcja do tego zawodu nie działa, że można być mordercą i zboczeńcem i zostać nauczycielem, żaden problem, wystarczy opanować materiał i się wyedukować. Więc jeżeli takie tego typu wypadki, jakie wymieniłem, was ominą, to prawdopodobnie będziecie mieć szczęśliwe dzieciństwo. Będziecie czuć się bezpiecznie, poznawać świat, który będzie nowy i fascynujący, bawić się sami lub z rówieśnikami, aż w końcu przyjdzie ten magiczny i straszny zarazem dzień, kiedy trzeba będzie iść do szkoły. I ten dzień jest wyjątkowo ważny w życiu każdego człowieka, bo oznacza koniec szczęśliwości, koniec bezpieczeństwa i od tej pory aż do śmierci jesteście wydani na pastwę zła, które szaleje na świecie i będziecie musieli albo sami sobie z nim poradzić, albo paść jego ofiarą. I już do końca życia prawie, no do emerytury, jak dożyjecie, będziecie musieli codziennie wychodzić z domu, iść gdzieś do jakiegoś miejsca i robić coś, czego nie chcecie. To się właśnie nazywa dorosłe życie. O marzeniach będziecie mogli zapomnieć. Chyba że będziecie ciężko pracować, to wtedy zarobicie sobie na to, żeby niektóre marzenia spełnić, na przykład urlop raz w roku. I to musi wam wystarczyć do szczęścia. Jeżeli dożyjecie emerytury, to wtedy będziecie mieć czas, żeby, żeby spełniać marzenia, będziecie mieć jeszcze na początku do tego zdrowie i energię, ale niestety nie będziecie mieli na to pieniędzy. Będziecie musieli walczyć o przetrwanie, żeby nie żyć w nędzy.
Kiedy byłem na rencie, trwało to niedługo, ale po dwudziestu latach pracy, dosyć moim zdaniem ciężkiej, ZUS zaproponował mi rentę w wysokości tysiąc siedemset złotych. Po dwudziestu latach pracy, moi drodzy, to jest tej, wtedy tej renty nie przyjąłem, bo uznałem, że taka suma tej renty mnie obraża. Poczułem się tak, jakby ktoś mi napluł w twarz, więc jak tylko dostałem decyzję o tej rencie, to natychmiast napisałem do zusu żądanie, żeby mi tę rentę wstrzymali, co, co też zrobili, zgodnie z moim życzeniem. A więc, jeżeli myślicie, że na starość będziecie mieć dzięki edukacji bezpieczne życie w dostatku, to raczej nie. Do późnej starości będziecie musieli wykonywać jakąś pracę. To nic, że będziecie schorowani i zmęczeni. Będziecie musieli też nauczyć się oszczędzać. Kiedy ostatnio byłem w McDonaldzie, to zwróciło moją uwagę, że pracuje tam mnóstwo starszych ludzi, studenci i starsi ludzie, emeryci. Nieraz widać, że widziałem taką panią kiedyś. Była starsza, widać, że miała jakieś problemy reumatyczne, bo chodziła pochylona i z trudem i szła sobie tak, dźwigając taki wielki kubeł prostokątny wypełniony jakimiś naczyniami czy czymś. Taka przyszłość nas czeka. No być może, być może. Nie ma się z czego cieszyć, ale zawsze mogło być gorzej. W krajach tak zwanego trzeciego świata w ogóle nie ma emerytury. Na przykład w Indiach w ogóle nie ma emerytury. Więc jak jesteście starzy, to musicie żyć z tego, co sobie odłożyliście przez całe życie, albo z pomocy rodziny. Ten system też ma swoje wady i zalety, albo zady i walety, ale y, odbiegam już od tematu edukacji. No więc, żeby ten temat, żeby ten film nie miał, nie trwał zbyt długo i nie zawierał bezsensownego trash talkingu, to dziękuję Wam za uwagę. Z góry dziękuję za wszystkie oceny filmu, komentarze. Pozdrawiam, trzymajcie się, strzałka.